Cześć, witajcie, z tej strony Robert. Zapraszam Was dzisiaj do recenzji Sony Xperia M5. To jest urządzenie, które ma ekran 5-calowy wykonany w technologii IPS LCD 1920 na 1080 pikseli, czyli Full HD ponad 440 pikseli na cal, więc jest tutaj naprawdę bardzo dobrze. Mamy IP68, czyli do 1,5 metra do 30 minut możemy teoretycznie wrzucić sobie to urządzenie do wody i nie powinno się nic z nim stać. Sercem samego urządzenia jest procesor MediaTek Helio X10 razem z PowerVR-em G6200. Dodatkowo 3 GB pamięci RAM i to jest duży, duży plus, jeżeli chodzi o to urządzenie. 16 GB wbudowanych plus 200 GB do microSD, jeżeli chcemy rozbudować sobie tą pamięć. Z tyłu znajdziemy aparat 21,2 megapiksela z diodą doświetlającą, która tak widzicie jest dość mocno odsunięta, chociaż no nie wiem, nie zauważyłem, żeby w jakimkolwiek aspekcie to przeszkadzało. Bateria 2600 mAh zamknięta w tej obudowie, do której nie mamy dostępu. I z tą baterią niestety jest słabo, bo tak 3 godziny 15 czy 20 na ekranie to było maksimum, co mi się udało. Natomiast spodziewałem się, że wyniki dobijemy do 4 godzin bez większego problemu. Z przodu, jak możecie zauważyć, mamy aparat, który dość mocno się odznacza i to jest 13 megapikseli ze światłem 2.0 i z autofokusem. To jest ważna informacja, bo pokażę Wam później te zdjęcia, że one rzeczywiście wychodzą tak dobre jak tym tylnym aparatem i to jest bardzo fajne rozwiązanie. Warto wspomnieć o tym, że nie mamy tutaj głośników stereo, czyli nie są to głośniki, które grają. Tu mamy głośnik do rozmów, tu mamy schowany mikrofon, natomiast głośnik samego urządzenia znajduje się tutaj razem ze złączem micro USB do ładowania. U góry złącze na słuchawki i drugi mikrofonik. Z prawej strony przycisk od Sony, właściwie Z3 Plusa bym powiedział, czy Z3, bo tą stylistyką tutaj nawiązuje M5. Nie ma rozwiązania ze skanerem odcisków palców jak w serii Z5. Przyciski głośności, one fajnie, że nie są aż tak nisko umiejscowione. No i przycisk do robienia zdjęć. Oczywiście jego <laughs> korzystamy w takiej pozycji poziomej. Sama ramka wykonana jest z plastiku, ten plastik jest naprawdę dobrej jakości, tutaj nic nie skrzeczy, nic nie piszczy, nic się z tym nie dzieje. Natomiast jeżeli chodzi o narożniki, to one są już metalowe. Z przodu i z tyłu mamy szkło i nie zauważyłem, żeby coś tu się jakoś specjalnie rysowało. Oczywiście szkło się palcuje, ale w tej wersji białej nie jest to aż tak bardzo widoczne. No i jak możemy zobaczyć, na samym końcu mamy jeszcze miejsce, gdzie NFC się znajduje, Sony i Xperia. Pierwszą rzeczą, gdzie zawiodłem się, jeżeli chodzi o M5, i to jest taki trochę niestety dziwny zabieg, że nie mamy tutaj podwójnego stuknięcia w ekran, żeby wybudzić sobie to urządzenie. To jest niestety słabe, tym bardziej, że większość tych urządzeń od Sony miało to rozwiązanie i fajnie jakby to pojawiło się tutaj. Oczywiście nakładka Sony tutaj nie ma jakichś wielkich zmian, jeżeli korzystaliście kiedykolwiek z jakiegoś smartfona Sony albo oglądaliście recenzję u mnie, tutaj właściwie za dużo się nie zmienia. Niestety nadal Android 5.1.1, chociaż urządzenie już weszło tak, że mogłoby się pojawić z Androidem 6.0.
Natomiast no, mamy tutaj tą starszą wersję, niczym to tak naprawdę nie przeszkadza, natomiast widać, że ten interfejs jest dobrze znany z tych poprzednich urządzeń i nie ma tu żadnej rewelacji. Oczywiście mamy menu aplikacji, tu mamy wszystkie dodatkowe aplikacje, które będziemy instalować, czy te preinstalowane, jeżeli chodzi o urządzenie. Z lewej strony możemy sobie przerzucać te wszystkie elementy, czyli alfabetycznie, najczęściej używane, kolejność niestandardowa, odinstalowywać, czy zobaczyć po prostu, ile tych aplikacji z tego miejsca tutaj mamy. Z tych dodatkowych aplikacji, które pojawiły się w tym urządzeniu, to oczywiście mamy tutaj narzędzia, tu kilka jakichś dodatkowych bajerów, wszystko związane z Sony PlayStation i całym tym ekosystemem. Mamy Movie Creator, czyli ze zdjęć i filmów, które porobimy, po prostu robi nam takie ładne kolaże. Dodatkowo antywirus i kilka innych ciekawych rozwiązań, jak na przykład radio, czego część innych smartfonów nie ma, a tutaj się oczywiście pojawiło, więc jeżeli by ktoś potrzebował, to jest taka możliwość. Pasek powiadomień wygląda standardowo. Tutaj oczywiście regulacja jasności na potrzeby recenzji jest ustawiony na manualne, natomiast mamy oczywiście automatycznie możliwość zmiany sobie tutaj tych wszystkich przełączników, jeżeli będziemy chcieli bezpośrednio przejście do baterii, to jest też bardzo fajne, no i przejście do ustawień w ten sposób. Tutaj nie ma jakichś wielkich zmian, oczywiście możliwość motywów zmieniania zegarów, jeżeli chodzi o ten klasyczny u góry, możliwość zmieniania tego zegara, który mamy dokładnie tutaj, jeżeli byśmy chcieli. Możemy sobie go tak zmieniać, no nie ma jakiegoś, no są tylko właściwie trzy, ale jeżeli ktoś potrzebuje, to możemy sobie w ten sposób to zmienić. Kolejne elementy to na pewno strona główna, tutaj możemy zawsze włączyć sobie ten prosty ekran, jeżeli ktoś dopiero się zapoznaje z systemem, czy tą nakładką właściwie. Najważniejszym elementem, jeżeli chodzi o dźwięki powiadomienia, to oczywiście to, że mamy tutaj możliwość włączenia sobie diody powiadomień LED. Ona znajduje się tutaj, nie ma możliwości sterowania kolorami. W wyświetlaczu mamy możliwość zawsze korekcji naszych kolorów albo Mobile Bravia Engine 2, True Luminous oczywiście tutaj jest display lub tryb superżywych kolorów. W zależności od tego, co nam pasuje, możemy sobie to oczywiście kalibrować. Tryb rękawiczek zimą mocno się przyda. W przypadku balansu bieli fajnie, jeżeli możemy korygować sobie te elementy, tak jak tutaj, bo nie każdemu oczywiście musi odpowiadać kolorystyka samej matrycy i można sobie to w dowolnym momencie skorygować. I na sam koniec inteligentne sterowanie, czyli sprawdzanie, czy patrzymy na nasz telefon, jeżeli tak, to nasz ekran się nie wygasi. W pamięci możecie zauważyć, że około 5 GB zabiera system z 16, czyli zostaje dla nas tam niecałe 11 powiedzmy. Wydaje mi się, że wygląda to całkiem, całkiem ok w tej kwestii. Zarządzanie zasilaniem, tak jak wspomniałem, no niestety nie ma to jakiejś rewelacji, jeżeli chodzi o baterię, natomiast jeżeli chcemy poprawić swoje wyniki, to oczywiście mamy typ Stamina i Ultra Stamina i w Sony jak zawsze jest to bardzo dobrze zorganizowane, bo mamy oczywiście oszczędzanie słabej baterii, możemy regulować sobie wiele parametrów w dowolnym czasie, właściwie wtedy, kiedy do jakiegoś konkretnego poziomu spadnie ta bateria, więc no jeżeli chodzi o zasilanie, to w Sony zawsze to było dobrze rozwiązane.
Chociaż sama bateria niestety nie zaskakuje, to te tryby jak najbardziej na plus. Jeżeli jesteśmy jeszcze przy interfejsie, warto wspomnieć, że tutaj przechodzimy sobie między poszczególnymi aplikacjami. Mamy aplikacje drobne, minutnik, możemy odpalić sobie kilka tych aplikacji, nie wiem, kalkulator. One tak oczywiście pływają, jeżeli z nich korzystamy, możemy tam przechodzić sobie do konkretnych następnych aplikacji, natomiast jeżeli przestaniemy z tego korzystać, możemy sobie to zawsze zamknąć. W interfejsie nie możemy zmieniać tutaj niestety siatki, tapety, widgety, motywy, to możemy sobie wszystko tutaj konfigurować, jeżeli chodzi o dodatkowe jakieś motywy, czy te kolorystyczne, które są standardowo ustawione. Przejdźmy natomiast do tego, co jest, wydaje mi się, istotne, a mianowicie aparat. Po pierwsze, w przypadku aparatu jest ten taki trochę starszy interfejs, to znaczy mamy lepszą automatykę ręczną, masa trybów, dodawanie kolejnych trybów, te efekty z dinozaurami, inne wiele aparatów, wideo 4K, jest możliwość kręcenia materiałów 4K jak najbardziej. Nawet urządzenie specjalnie się nie nagrzewa w momencie, kiedy korzystamy z tych wszystkich elementów, jak gry, jakieś przeglądanie stron, właśnie nagrywanie materiałów. Niespecjalnie się to nagrzewa i to wydaje mi się duży, duży plus, bo wiemy, jak wyglądało to na przykład w Z3 Plusie. Natomiast jeżeli jesteśmy już przy trybie lepszej automatyki, warto wspomnieć tutaj, że możemy sobie wybierać tylko te proporcje i wtedy niestety te zdjęcia są gorszej jakości, więc warto po prostu się przerzucić i robić sobie wszystko na ręcznym. Dodatkowo w ręcznym mamy kilka jakichś elementów do regulacji, mamy scenerię, możemy sobie wybierać, tego oczywiście jest bardzo, bardzo dużo. To, co nie spodobało mi się, szczerze powiedziawszy, to jeżeli wybierzemy sobie ten aparat przedni, który jest rzeczywiście świetny, świetny jest, natomiast jeżeli z tego wyjdziemy, no to za każdym razem jak uruchomimy sobie aparat na nowo, to uruchamia nam się tylny aparat. Nie wiem, no może gdzieś, nie widziałem, żeby można było gdzieś to po prostu ewentualnie zmienić, natomiast no to jest taka rzecz, która gdzieś tam troszkę, troszkę boli. Przejdźmy już sobie do zdjęć, bo tutaj ważna kwestia. Rzeczywiście fotki wychodzą naprawdę bardzo dobre. Jak jest dużo światła, te zdjęcia są szczegółowe, tutaj właściwie ciężko się do czegokolwiek przyczepić. Jak jest trochę mniej oświetlenia, to te zdjęcia już są gorsze. Oczywiście wrzucę wam tu jakieś przykładowe fotki. Natomiast nie wiem, kto myślał nad tym ostrzeniem, bo jeżeli ja wyostrzyłem sobie tutaj jakiś element i mam zbliżony ten element i widać, że to tło nam się ładnie rozmazuje, to jeżeli ja klikam zdjęcie, to dlaczego on ponownie ostrzy? W większości przypadków zdarza się to tak, że on poprawnie wyostrzy, jeżeli jest dobrze gdzieś tam to ustawione, natomiast zdarza się tak, że jeżeli gdzieś tam ok, zmieniamy sobie pole ostrości, wchodzimy, robimy zdjęcie, naciskamy. No, po co ten efekt dodatkowy ponownego ostrzenia? Nie za bardzo to rozumiem. Nie dość, że tracimy czas, to nie zawsze te zdjęcia są później ostre właśnie w tym punkcie, w którym chcieliśmy, a jeżeli mamy jakieś elementy, które są bardziej skomplikowane niż pojedynczy punkt do wyostrzenia, jakieś tam barierki, jakieś inne rzeczy, to niestety ciężko, ciężko z tym trafić. Natomiast jeżeli chodzi o zdjęcia z przodu, to muszę Wam pokazać, że rzeczywiście wygląda to naprawdę bardzo fajnie. Tym przednim aparatem.
O właśnie, to jest przykład tego zdjęcia, o którym Wam mówiłem przed chwilą. Robimy sobie zdjęcie, dobrze mi się uda ustawić, to jest ten element wyostrzony. Natomiast jeżeli podszedłem, nacisnąłem zdjęcie, ponownie mi wyostrzył i większość kadru jednak zajmuje jakby tło i wyostrzył sobie na tło i to zdjęcie wyszło w ten sposób. Mimo wcześniej, że element, który był wyostrzony przed zrobieniem zdjęcia, przed naciśnięciem spustu migawki, to było właśnie to drzewko. Same zdjęcia rzeczywiście z przodu też, jeżeli brakuje światła, one są naprawdę bardzo, bardzo w porządku. Tak, musicie mi uwierzyć na słowo, to jest zdjęcie zrobione przednim aparatem. I właśnie autofokus daje to, że możemy sobie wyostrzyć, chociaż zabiera to dużo czasu, bo niestety, o, tu zdjęcia, które niestety nie udało się zrobić tak, żeby wyostrzyć jakieś tam elementy, po prostu ponownie ostrzy i łapie tam, gdzie jest większość kadru. Tu się udało, bo większość kadru zajmował ten właśnie kwiatek, ale jakość tego zdjęcia z przodu jest naprawdę imponująca. Ładnie rozmazane tło, no to jest naprawdę bardzo, bardzo fajna sprawa. No problemem zarówno w przednim, jak i w tylnym aparacie jest proces ostrzenia. Nie zauważyłem jakiegoś większego problemu, jeżeli chodzi o strony internetowe. Tu rzeczywiście wszystko działało bardzo w porządku. Ten ekran jest naprawdę bardzo, bardzo dobry. Stronki renderują się szybko, właściwie momentalnie bym powiedział. W każdym razie, tak jak wspominałem, ekran jest bardzo w porządku, no szkoda, że tyle tego miejsca zmarnowano. Tutaj możecie zauważyć, że w momencie zrobienia maksymalnej jasności ekran specjalnie nie przygasza się, naprawdę kąty widzenia są świetne. Tu bym się właściwie do niczego nie przyczepił. Testy syntetyczne, no jest w porządku, ja bym się tutaj specjalnie nie doszukiwał jakichś kiepskich wyników, natomiast wiem, że urządzenia z podobną specyfikacją wykręcają trochę lepsze wyniki. Natomiast to, co się dzieje, jeżeli chodzi o 3D Marka, to jest dziwna sprawa, bo tam w ogóle się nie da przeprowadzić testu i wyskakują ciągle jakieś błędy, więc niestety tego nie dało się zrobić. Tak jak wspomniałem, gry działają całkiem sprawnie jak na ten poziom urządzenia. Nie wiem dlaczego na rogach czasami tutaj jakby ten ekran trochę nie łapie, ale to są jakieś tam delikatne szczegóły. Wydaje mi się, że wygląda to bardzo, bardzo ładnie i to, co jest fajne, rzeczywiście to urządzenie się równomiernie nagrzewa, tu nie ma jakichś, nie wiem, temperatur, które by bardzo przeszkadzały, więc wydaje mi się, że to całkiem, całkiem niezła sprawa. Jakość dźwięków M5 jest naprawdę bardzo w porządku. Nie ma tutaj co prawda jakiegoś wielkiego basu, wydaje mi się, że bardzo zostały obcięte te wszystkie niskie tony, ale jak na sam głośnik urządzenie gra bardzo, bardzo przyzwoicie. Podsumowując, Sony Xperia M5 to naprawdę jest urządzenie stworzone do robienia selfie. Mamy bardzo dobry aparat z przodu, bardzo fajnie, że on jest z autofokusem, mało takich rozwiązań jest i to rzeczywiście się sprawdza. Te zdjęcia wyglądają bardzo naturalnie, ładnie rozmyte tło, a nie, że wszystko jest w równej ostrości. Natomiast z tym właśnie ostrością jest problem, bo niestety nie udaje się wszystkiego dobrze wyostrzyć. Tu już niestety jakby interfejs aparatu jest troszkę sknocony, mi się wydaje.
Na pewno na plus, jeżeli chodzi o głośnik, wydajność tego urządzenia w tym przedziale cenowym, przeglądanie stron, wyświetlacz naprawdę jest bardzo dobry. Na minus niestety bateria, bo ona nie spisywała się po prostu rewelacyjnie. Urządzenie jest troszkę drogie w chwili obecnej, natomiast cieszę się, że nie ma tu żadnego problemu z przegrzewaniem się, co często zdarzało się w produktach Sony. Myślę, że tutaj pod pewnymi względami to opanowali. Dajcie znać, co myślicie. Jeżeli macie jakieś komentarze, zapraszam do sekcji poniżej. Trzymajcie się, no i pozdrawiam. Cześć.